Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj znowu o roślinach jadalnych, ponieważ jak wiecie, co miesiąc robimy filmik o roślinach jadalnych. Mamy połowę maja teraz, także zaczynamy sobie, co teraz w maju możemy jeszcze sobie zjeść. Dobra, jedną taką rzeczą, którą jeszcze mamy, to jest czosnek niedźwiedzi, ale on już powoli dobiega swojego końca, on już zakwitnął. Jeszcze można listki zjadać, szczególnie te takie młodsze właśnie, które są na zewnątrz, to jeszcze nadal jest jadalne. No te starsze już też niby jeszcze są jadalne, ale one już nie mają już aż takiej mocy, jaką powinny mieć ogólnie. Tutaj zaraz obok mamy gajowca żółtego. Gajowca żółtego można również troszeczkę sobie zjadać, ale z tego nie za dużo bym proponował. On jest jadalny, ale z umiarem. Ja go tak ewentualnie zawsze troszeczkę dodaję, parę takich listeczków do środka, do jakiejś sałatki, do czegoś dodać. Oczywiście czosnek niedźwiedzi również tylko parę, nie za dużo, może nawet i listek dwa, nawet nie więcej bym polecał na sam początek przynajmniej, ponieważ to jest za dużo. Także tak widać właśnie, to jest gajowiec. Patrzę, czy gdzieś tu jest rozkwitnięty kwiat. Tutaj tak wygląda właśnie rozkwitnięty kwiat. Tak można gajowca rozpoznać. On troszeczkę podobny jest leciutko do pokrzywy, ale to nie jest to. Dobrze. Dobra, tutaj mamy pokrzywki. No to pokrzywy to już wszyscy znamy. Pokrzywę można zjadać tak. Łapiemy tutaj od dołu i odrywamy. Teraz będziemy to, jak to mówią, tłamsić. Najpierw zgniatamy tak. Pokazuję to już, nie wiem, może setny raz, ale większość nadal nie wie. Zginam. Zginam jeszcze raz, żeby wszystko pozaginać ładnie. Zaginam jeszcze raz, jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz, aż zrobię taką paczkę z tego. Teraz to wszystko dobrze zgniatam. A pazury mi się połamały, nie obciąłem specjalnie do filmów, tylko się połamały, żeby nie było. <laughs> Dobra, jak to już jest tak pogniecione, teraz można to zjeść. Smacznego. Teraz już nic nie oparzy. No spoko. Tu akurat można tego zjadać. No, zjadam dość sporo na dzień tego. Cały czas gdzieś przechodząc, tylko cyk, cyk. Zrywam i zajadam.
Dobra, kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, to jest podagrycznik. On nadal jest aktywny, <laughs> można go zjadać. Ja go zjadam praktycznie cały czas. Zrywamy. Jak go rozpoznać, już Wam pokazywałem filmik wcześniej. Troszkę go otrzepać, bo to jakiś kurz na nim spadł. No i żeby też nie było jakichś ślimaczków może, chociaż mi się czasami zdarza zjadać. Dobra, i takiego podagrycznika można sobie bez problemu zjeść w całości. Ogonka już nie jem. Dobrze pogryźć, dobrze ze śliną wymieszać. Smak jest taki dosyć ciekawy. Ciężko mi go opisać. O, poszło. Następny ładunek do brzuszka. Jak skończę ten film, to już będę najedzony. Kolejną rzeczą jadalną, którą znowu teraz mamy, to jest liść lipy. Tutaj im te młodsze listki weźmiemy, tym lepiej. Te są jeszcze bardzo smaczne, czyli listki lipy również można zjadać bezproblemowo. Liść lipy jest neutralny w smaku. On nie ma absolutnie żadnej gorzkości. On się bardzo fajnie nadaje na sałatki. Przykładowo, żeby zmieszać z mniszkiem lekarskim, wtedy rozbijamy troszeczkę tę gorycz tego wszystkiego i nie jest to aż takie gorzkie, bo często skarżą się niektórzy, że mniszek im jest za gorzki. Dla mnie nie jest za gorzki. Tym można w sałatce troszeczkę rozbić tę gorzkość. Kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, to jest przywrotnik pospolity. To również jest jadalne, nadaje się do różnych sałatek, do wszystkiego. Tylko znowu troszeczkę otrzepać z kurzu. Sprawdzić, czy nie mamy tutaj jakichś pasażerów na gapę. Chociaż mi się to często zdarza. Zresztą ostatnio ktoś pytał, kim ja właściwie jestem, czy jestem weganem, czy czymś. No w sumie nie mogę powiedzieć, że jestem weganem, nie mogę powiedzieć, że jestem 100% witarianinem, ponieważ jak ja robię jakieś sałatki, zbieram różnego rodzaju zioła, tam zawsze jakieś insekty, byle co jest, także zjadam mięso z insektów, no niestety. Także <laughs> nie mogę się uznać za 100% weganina, ani nawet wegetarianina, bo to są zwierzęta, które zjadam. Nieraz już widzieliście, gdzieś tam jakąś mrówkę zmiksowałem czy coś tam. No sorry, zdarza się. No, ostatnio kleszcza zjadłem, nawet nie zauważyłem. Już go widziałem, jak już później na filmie, <laughs> że go zjadłem.
Także to się zdarza. Natura. Ten jest gorzki. To już wam mówię od razu. On ma taki goryczkowaty posmak. Taki całkiem inny. O. Dobrze, teraz rozkwitły nam już właśnie liście jesionu. Również można zjadać, ale tutaj w małych ilościach, nie za dużo, tylko i wyłącznie jako dodatek, można powiedzieć. On jest bardzo gorzki. Według mnie przebija gorzkością nawet mniszka. A propos, nie mniszek, tylko bluszczyk. Tu mamy bluszczyka już od razu. Także to jest bluszczyk kurdybanek. Tak to wygląda w tym roku. Jak widać, mam go strasznie dużo. Jest całkowity wysyp tutaj. Jest tego masa. Także bluszczyk jak najbardziej również jest jadalny. Można sobie zrywać. Patrzę, bo tu mi troszeczkę piasku nasypało na niego. No tu mamy taką ścieżkę właśnie z piasku. A piasku akurat nie za bardzo lubię jeść, bo strzela między zębami. Ogonków nie lubię zjadać. No tutaj mamy nasz standardowy produkt. To jest zawsze dostępny w sklepie. <laughs> Przynajmniej w moim sklepie. Że to można również zjadać. No to chyba wiecie, nie? Co to jest mniszek lekarski. To jest akurat jego kwiat. Praktycznie tu jest cała roślina jadalna. Te style są jadalne, kwiat jest jadalny, liść jest jadalny. Wszystko jest jadalne i tego mamy naprawdę bardzo dużo, tylko ten liść akurat jest taki jakiś lipny. Jak już zjeść, to już jakiś porządny. Ostatnio coś po deszczu dostały takich rdzawych punktów, nie wiem, może znowu coś spadło z nieba na nie.
Seba już mówił w naszym sklepie, ale to znaczy nasz ogród, bo my nie mamy sklep, nie sprzedajemy nic.
A, no, tak, żeby znowu <laughs> zaraz nie było.
I nasz ogród to jest sklep z Matka Natura, który daje nam wszystko za darmo.
<laughs> Tak, no tak powiedziałem, znowu sklepy, zaraz będą skojarzenia. I znowu będzie 10 tysięcy pytań. <laughs> Mogę coś kupić? Nie, nie sprzedajemy nic. Dobra, smacznego. Mamy od razu listek i kwiatuszek w jednym.
No nie wiem, ja nie czuję żadnej gorzkości przy tym wszystkim. Jesion, to było gorzkie i przywrotnik. Ale mniszek nie jest gorzki. Przynajmniej ja nie czuję już, żeby był gorzki. Dla mnie smakuje jak sałata. Style też są jadalne, ale one są takie jakieś trudne w strukturze, żeby je bardziej dobrze pogryźć. One się bardziej nadają do smoothie, żeby je gdzieś wrzucić. Zjadłem pół, żeby wam pokazać, a resztę wywalę. Kolejną rzeczą to jest babka wąskolistna, zwana też lancetowata, którą tutaj mamy. Co do babki, babka, no ona oczywiście nadal jest jadalna, ale ona już ma teraz takie stadium, że już zaczyna wytwarzać tutaj te właśnie sznurki w środku. I te sznurki, które tutaj są, one się już ciężko jedzą. Ja tutaj bym powiedział, ona się już teraz za bardzo nadaje tylko i wyłącznie gdzieś do smoothie. Tego można to jeść oczywiście, jeżeli komuś te sznurki nie przeszkadzają, można to jeść, trzeba to dobrze pogryźć. Ale ja wolę już je teraz używać do smoothie i blender musi być mocny, wysokoobrotowy, żeby to dobrze rozbić, bo w takich słabszych blenderach te sznurki się potrafiły mi owiązać o nóż z blendera i później był problem, żeby to wyciągnąć. Tutaj mamy liść krwawnika, tylko tutaj uważajcie, bo w tym roku u mnie jest pełno takich, nie wiem co to właściwie jest, jakieś gąsienice, które na tym siedzą. Nie znam tego rodzaju, jest ich tu dość dużo. W tamtym roku tego nie widziałem, poprzednie lata też nie widziałem, w tym roku jest tego masa. I nie wiem czemu, ale siedzą tylko i wyłącznie na krwawniku. Także trzeba w tym roku uważać, co zbieramy, co rwiemy, żeby to zjeść, żeby nie zjeść takich gąsienic. To jest właśnie liść krwawnika. Tak to wygląda. Może w tym roku warto go przetrzepać tak palcem, nim go zjemy, żeby w razie jakby tam coś z tych gąsienic się działo, żeby to było ściągnięte. Także smacznego. O, no i tu zaraz mamy obok jeszcze babkę szerokolistną, bo ją mi się rzadko kiedy udaje łapać, ponieważ mało jej rośnie tutaj u nas. To jest to samo co wąskolistna, tylko że ta jest szerokolistna. To samo również do blendera, do smoothie również można zjadać. Tak się akurat nawinęła, bo ja akurat na terenie mam dość mało ostatnimi czasy. Może za dużo zjadłem z niej.
Dobra, tutaj mamy koniczynę. Liść koniczyny jest jadalny. Również można go dodawać do różnego rodzaju sałatek i do różnych innych rzeczy. Trzeba dobrze pogryźć, ponieważ liść koniczyny jest w strukturze taki twardszy. Tam widzę stokrotkę. Idziemy po stokrotkę od razu. Stokrotka rosła polna. Nad nią szumiał gaj. Idealne do ozdoby naszych sałatek. Piękne stokroteczki, bardzo pyszne. Można zjadać. Jest ich tu pełno, bardzo aromatyczne. Od razu zaraz kawałeczek dalej mamy jasnotę fioletową. To jest jasnota fioletowa. Również można zjadać, ale ja jej nie jem, ona mi nie smakuje. Ona smakuje na grzybki i to mi akurat nie za bardzo podchodzi. Widzicie, jak to dzisiaj fajnie wszystko idzie. Patrz, obok od razu mamy fiołek polny, bratek polny można go też nazwać, jak tam kto chce go nazwać. Również kwiatuszki są jadalne. Tak to wygląda, tylko on jeszcze do końca tak nie rozkwit, dopiero rozkwita. On często się zdarza przy jakichś polach z pszenicą, można go spotkać, ale stamtąd bym się zastanowił, czy bym go zjadł, bo tam na pewno był jakiś oprysk robiony. Tu nie było, tu go można zjadać. I on ma fajny taki aromatyczny smaczek. Kolejną rzeczą to jeszcze jest liść brzozy, ale powiem wam, on się już kończy. To już lada chwilka. Ostatnie sztuki, te górne jeszcze można zjadać, te małe, młode. To widać po kolorze, tylko one też, tak jak mówiłem, i tam po deszczu też czegoś dostały, bo są też tu takie rdzawe właśnie punkty. No i właśnie to jest ta mrówka, którą można teraz jeść. Jak ona mi tutaj gdzieś wejdzie. Tego tutaj można to również zjadać, te listki z tych brzus bez problemu. Brzoza jest bardzo gorzka, to już mówię. Ogólnie tutaj nie ograniczałem się nigdy z nimi. Tak zawsze jadłem, ile się dało. Tylko one są bardzo gorzkie. Są bardziej gorzkie niż mniszek lekarski. Tutaj mamy kolejną rzecz, to jest przytulia czepna. Ona się strasznie klei do ręki, to można wyczuć, ona się naprawdę bardzo mocno klei, ale ona nie jest już w tym momencie jadalna dla nas na surowo. Z niej można soki zrobić ewentualnie, czy ewentualnie ją do smoothie troszeczkę dodać, tylko te górne wierzchołki, które jeszcze się tak nie kleją, tak jak te, ponieważ ona może nam podczas zjadania przełyk uszkodzić i będzie problem wtedy tymi włoskami, może nas podrapać.
Tutaj obok mamy jeszcze gwiazdnicę. To jest gwiazdnica. Gwiazdnica jest jak najbardziej jadalna, również na surowo. Bez problemu można ją sobie zjadać. No i to tak mniej więcej tyle będzie powoli. Jest jeżyk. Był tutaj już w tamtym roku też u nas. Jak widać, to chyba tam sobie mieszka teraz w tym. Jest koteł. Jeszcze składałem film i przypomniało mi się, że zapomniałem jednej rośliny wam jeszcze pokazać, dlatego jeszcze wyszedłem na dwór. Teraz tutaj u mnie się rozpadało. To jest jeszcze czosnaczek. O czosnaczku będzie jeszcze osobno film, ale tak to już mniej więcej wygląda. On też jest jadalny, jego liście są jadalne, ale tutaj ja zachowuję umiar 2, 3, 4 listki i więcej tutaj go nie zjadam. Zresztą mam go mało, bo mam tylko <laughs> tą jedną kępkę, chociaż ona jest dosyć duża, ale pomimo tego nie zjadam go aż tak dużo. Ma taki no czosnkowy posmak. O nim będzie szerzej następnym razem, przypuszczam. Dobra, także to jeszcze chciałem dopowiedzieć. A i liść maliny jeszcze też, bo zapomniałem go pokazać, ja już nie będę teraz szedł, bo pada i już i tak mokry jestem cały. <laughs> Sfilmowaliśmy czosnaczka i widzimy jeża jeszcze raz. <laughs> Coś tam widocznie znalazł. Dobra, damy mu spokój, niech sobie tam siedzi. Dobra, także tak to wygląda na ten miesiąc. Oczywiście mamy jeszcze teraz dużą paletę innych ziół. Mamy jeszcze jeżyny, liście jeżyny, ale to już pokazywałem wam w każdym razie praktycznie, bo on jest cały rok non-stop praktycznie dostępny. Tego już go sobie dzisiaj podarowałem, już go nie będę pokazywał dzisiaj. Mamy oczywiście teraz jeszcze naszą paletę ziół jadalnych, które są inne jeszcze, czyli przykładowo mięta, listek szałwi również można od czasu do czasu chrupnąć, przeważnie na odświeżenie oddechu takiego. Bazylia, za chwilę będzie oregano, majeranek, no tego już jest masa, czyli wiadomo, nasze zioła, które rosną również w naszych ogrodach. Także to również będzie za chwilkę, można zjadać i korzystać z darów natury.
No i myślę, że tyle. Chyba niczego nie pominąłem, bo ja Wam pokazuję to, co tutaj u nas rośnie na naszym terenie. Na Waszych terenach mogą rosnąć inne rzeczy. Także za chwilkę pokażę Wam w domu jeszcze książkę, którą warto mieć, jeżeli interesujecie się roślinami jadalnymi. Już kiedyś ją pokazywałem, ale nadal pytacie, także pokażę Wam ją jeszcze raz. Dobrze, tutaj mamy właśnie, to jest jedna książka, która jest dość dobrze zrobiona. Nie można powiedzieć. Jest wszystko fajnie, dobrze opisane, co wolno, co nie wolno. To jest kolejna książka, którą kiedyś już też Wam poleciłem. Ona jest dosyć fajna, ponieważ ma bardzo dobrze ilustracje zrobione w środku. I tutaj naprawdę można bardzo fajnie rozpoznać, co, jak i ten tego. Może jeszcze Wam pokażę te numery ISBN-y. Może będzie Wam łatwiej. To był ten pierwszy właśnie o tych dziko rosnących. Ten atlas. Tutaj macie. Jest dosyć dobrze zilustrowane. Dla początkujących to jest idealne i ta książka też jest bardzo dobra. Tutaj naprawdę można bardzo fajnie się poruszać w terenie i może naprawdę nam się przydać. Tutaj macie też właśnie ten ISBN. Myślę, że to są takie naprawdę bardzo porządne książki, szczególnie jeżeli ktoś jest początkującym, żeby nie popełnić błędów. Zawsze znajdziemy informacje. I tutaj tym sposobem możemy się bardzo łatwo w terenie poruszać i znajdywać rośliny jadalne. To też ma dosyć fajne zrobione ilustracje, wszystko. I mamy fajnie opisane, bo mamy zawsze przy każdym, przykładowo tu wziąłem pierwszy lepszy, co mamy jadalne. Czyli tu już u góry widzimy bardzo szybko listek, owoc, przykładowo. Weźmiemy coś innego, na przykład tu liść, kwiat, owoc. Tylko czasami trzeba przeczytać, bo w niektórych jest tak, że trzeba je ugotować najpierw jeszcze. Nie wszystko można na surowo. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam Was.